Hej, ziomeczki, z tej strony Patryk, witam was w kolejnym odcinku z Cupheada. Na samym wstępie nie pytajcie się, co robię w świecie drugim. Sam nawet tego nie wiem. Pewnie przechodziłem jakieś bossy, ale dobra, jesteśmy tutaj. Czarmy jakie mam. Dobre mam. I tak na samym wstępie od razu co chcę zrobić. W poprzednim odcinku pokonaliśmy tego bossa. Trochę się z nim męczyłem, film trwa 16 minut. A co to jest? Dobra, jakiś boss nowy. Ale jeszcze tak zanim tego bossa, to dawaj tutaj do tej drabiny, bo tutaj znowu jest. Co oznacza kolejny boss. I tym razem to będzie... Jezu, to jest to. Dobra, patrzcie, tutaj ogólnie, kiedy jest różowy, trzeba mu zrobić pery, okej. Teraz wszystkie świecące świeczki zgasić. I teraz znowu można. Okej. Pierwsze podejście. Co on taki szybki jest? Oj. Ale fajna muza jest. Serio go gonię? Aha. Co ja zrobiłem w ogóle? Czemu ja za nim szedłem? Dobra, szybko. Ale muszę po całej mapie latać. Dobra. Znowu. Uuu, ale dodge roll. Myślałem, że teraz wszystkie będą zapalone. On teraz leci za mną. Czy mi się wydaje? Aha. Jest! I to było łatwe, szczerze. Dobra. Mamy coina. I kolejny boss, czwarty. Czyli przedostatni. Dobra, to jest taki ziomek. Ogólnie trzeba te głowy odbijać. Tylko że ja na razie robię to bardzo nieumiejętnie.
Trzeba te głowy odbijać, przez to one w niego trafiają. O kurde! Gdzie ja jestem? Aha. Fajnie, że nie mogę nic w niego trafić nawet. XD. No nie. W ogóle nie było blisko. No, przecież odbiłem. Aha. Wpadłem poza ekran. Ej, dobra. Teraz już chyba wiem, jak to działa. Mogę zrobić jump, tak, tak. Mogę tak sobie w nieskończoność być w powietrzu. Dopóki zrobię parry, to mam kolejny skok, a zarazem kolejnego dasha. A teraz to się akurat zesrało coś. Ale teraz ładne kombo zasadziłem. Czemu te głowy się odbijają nie wiadomo dokąd, a nie w niego? Ej, dobra. A teraz mi coś nie idzie. Aha. Ty, ale było już nieźle. Te głowy lecą jakoś losowo. Ta ich fizyka jest dosyć dziwna. O kurde. Dodge roll. Dodge roll. Dodge roll. Ja chcę być w powietrzu jak najdłużej. O kurde, ale dostał hita. Aż się wkurzył. Ładnie lecę. Jest! Okej, kolejny coin. Spodziewałem się. O kurde, dwa nawet chyba. No i przed finałowym bossem mnie wywalił, oczywiście, nie wiadomo czemu. Więc teraz możemy spróbować już tego. Ale zanim. Mamy w końcu 23 monety, to jest w sumie dużo. Więc zapraszam do sklepu kupić coś.
Co to jest? Crackshot. Mogę to kupić. Elektro. O co z tym chodzi? Mogę to kupić. Charge. Charge, ja znam tą broń. Charge'a chcę akurat. Ale to jest do charmów, czy do czego to jest? Dobra, nieważne. Chodźmy to... Ale czekajcie, najpierw sobie założę jeszcze te nowe bronie. Charge. I lecimy. Aha, to samolotowy jest! Ej, dobra. O kurde, ale ona dziwnie strzela na samolotowym tym. To się wydaje na łatwego bossa w sumie. Nie no, w sumie co ja gadam, to jest z każdej strony coś leci. A co to jest? Dobra. Tutaj wszędzie coś jest. O nie. O kurde, ile bomb to wyszczeliwuje. Para to. Ten jej samolot jest jakiś OP. Dobra, druga faza to jest chyba. Okej, po prostu wciąga. I od czego ja umarłem? Aha, od tego jednego małego bobla, który nie wiadomo skąd się wziął. Dobra, jest tutaj na dole, więc bomby. Nie. To jest jakiś chory boss. Ile tego leci wszędzie? I cały czas trzeba gdzieś patrzeć. Pas rzucił TNT i na ile to się rozwala kawałków to TNT? Jak ja strzelam w niego tymi bombami. Aha. Ej, dobra. Czy to będą same takie trudne bossy w tym DLC? W sumie jak stoję w miejscu i nic się nie ruszam, to w sumie co się dziwić, że na pewno dostanę czymś. Dobra, druga faza. Ile od tego leci?
I teraz to się na ziemi rozwala w jakieś małe coiny i inne gówno. I inne rzeczy. Dobra, trzecia faza. Co to jest? Dobra, po prostu go tak detonuję. Aha, no fajnie. Dobra, udało mi się zrobić pery jakimś cudem. Dobra, trzecia faza. Nie. Jeszcze nie. Dobra, teraz. Zmieniacie w jakąś kiełbasę, czy co to jest w ogóle? Co to jest? To jest za szybkie wszystko. Ja to się nie mogę połapać. Ja może będę tak z bliska ją strzelał. Dobra, nie, to jest za trudne. Się nawet nie dotarłem do ostatniej fazy. Już się boję myśleć w ogóle, co to będzie. Polecieli grubo z tym bossem, nie? Chyba ich troszkę poniosła wyobraźnia w tworzeniu tego bossa. Pamiętajcie, że jeszcze ludzie w to będą grać, co nie? I muszą to przejść. Ale dobra, nie jest na razie tak źle. Ej, dobra, patrzcie na to. Nie potrzebuję tej cookie charma. I tak tutaj nie robię double jumpa ani nic. Co pierwsze, po prostu biorę to Perry for health. Ale teraz jestem w sumie normalnym Cupheadem. Czy to coś zmieni tak na dobrą sprawę? Tak szczerze. Oj, w sumie to chyba zmieni, bo to mam tylko 3 życia. Ej, dobra. Można spróbować tak zagrać, ale przecież te bomby wyglądają, jakby biły więcej. Tak, i dostałem teraz życie, które od razu straciłem. Ja wolę chyba jednak się trzymać przy suficie. Dobra, ostatnia faza. Co to jest? Kto to wymyślił? Co to? Było blisko w ogóle? Ty, no w sumie to było blisko. O nie. Są takie małe boble, że ja tego nie widzę. Pa, pa ile tego leci, nie? No nie. To jest przesada jakaś.
Dobra, dostałem chyba trzema rzeczami naraz, nie? Nie. Ej, dobra, już wiedziałem, że to już umieram, nie? Nie. Ci, co nie grali w DLC, tego nie zrozumieją, nie? Dobra, nie poddaję się jeszcze. Dobra, jestem dead. Udało się! Dobra, minus, nawet mnie to nie obchodzi, szczerze. Udało się. Udało się to przejść w końcu. Dostałem jakiś Desert Limes. Nie wiem, o co tym chodzi w ogóle. No i drabina, nie? Na ostatniego bossa. Tutaj, co to jest w ogóle? Tutaj jest kolejny boss, już widzę, że samolotowy. I tak szczerze, jakby wypuścili coś nowego, to patrz, jest normal, jest samolot. Nie wiem, co by mogli dać. Nie wiem, coś nowego po prostu, jakiś nowy styl walki. Nie wiem, może pod wodą albo coś. Nie wiem, nie mam pomysłów, ja nie będę wymyślał. Nie jestem od tego, żeby wymyślać. Ale dobra. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. No a w kolejnym odcinku przejdziemy sobie finałowego piątego bossa tam u góry, po drabinie. No i jakieś nowe bossiki w tym świecie. No i dobra, do następnego odcinka, elo!